Witamy Państwa w Energy Gaz Polska. Dziś montowaliśmy instalację B R C do auta Hyundai i dwadzieścia jeden dwa osiemdziesiąt cztery konie. Auto z dwa tysiące szesnastego roku. Auto przeznaczone jest na jazdę, e, jako nauka jazdy, dlatego została tutaj zamontowana lepsza instalacja, która, że tak powiem, no, będzie, e, dociążana przez kursantów. B R C nadaje się do tego wyśmienicie. Zaprezentujemy teraz, co mamy pod maseczką. Tak jak wcześniej wspomniałem, została zamontowana instalacja B R C. E, przedstawię Państwu komponenty, gdzie zostały umieszczone. Zacznijmy od centralki sterującej, która się mieści tutaj. Reduktor. Pierwszy filterek fazy ciekłej. Drugi filterek fazy lotnej. Wtryskiwacze od gazu. Główny bezpiecznik. Przełącznik został umieszczony pod dźwignią hamulca ręcznego, tak żeby było go łatwo obsługiwać. Wlew we wlewie, e, z przedłużaną dokrętką, co ułatwia tankowanie, bardzo łatwe w obsłudze dla każdego. Dokręcamy, aż poczujemy opór, podpinamy pistolet, tankujemy, odkręcamy. Tak to wygląda, tankowanie jest całkowicie bezpieczne. Zbiornik o pojemności czterdziestu siedmiu litrów, co jest dużym atutem, gdyż auto nie jest gabarytowo największe, ale możliwość się tutaj w montażu dosyć obsze-, obszernego zbiornika. Koszt instalacji do tego auta to jest to koszt dwa tysiące dziewięćset złotych, co tak naprawdę zwróci się już po szesnastu tysiącach kilometrów przejechanych. Zważając na fakt, że jest to auto, e, zarobkowe, ten zwrot będzie zdecydowanie jeszcze szybszy. E, doliczyć trzeba około dwadzieścia procent spalania, czyli dwa litry więcej niż benzyny, co naprawdę bardzo się opłaca. Spalanie benzyny jest około siedmiu litrów, spalanie gazu wówczas około dziewięciu. Za uwagę dziękuję zespół Energy Gaz Polska. Do zobaczenia.